Maluję dlatego, że istnieje rzeczywistość, ta realna, ta rzeczywista, ta wymarzona. Mam wewnętrzną potrzebę utrwalać ją na płótnie, na papierze. To piękno otaczającego świata w całym tym nieskończonej ilości form jest dla mnie czymś, co mnie nieustannie inspiruje. Malarstwo jest moją pasją i profesją.
Cieszyn to piękne miasto, miasto, które warto kochać. Swoją miłość do rodzinnego miasta udało połączyć mi się z pasją, z miłością do malarstwa. Stworzyłam galerię Wędrowiec, do której serdecznie zapraszam. W tej galerii możecie Państwo podziwiać obrazy Dariusza Orszulika, Radosława Plucińskiego, Stefanii Bojdy. Jesteśmy obecni w Cieszynie i w najbliższej okolicy. Zapraszam.